Dobry wieczór. W kolejnym odcinku Świątecznego Bajania witają Was panie z koła K G W w Dębinach, Alinka i Bogusia. Chcemy Wam dzisiaj przedstawić utwór Wiersz o Mikołajkach. Choć na pewno to wszystko są baje, takie wiecie, baje, baju, baju, to jednakże tak coś mi się zdaje, że przyjemnie wierzyć w Mikołajów. Świat się nimi co roku zaludnia o północy dnia szóstego grudnia. Nie wiadomo dotychczas dokładnie, gdzie Mikołaj przez cały rok żyje. Chyba w szafkach, w komodach, gdzieś na dnie przed ludzkimi oczami się kryje. Kto ma szczęście, ten na dnie komody ujrzy czasem strzępek siwej brody. Bo tak samo dziś, jak i przed laty utrzymuje się w modzie ta moda, że Mikołaj musi być brodaty i że biała musi być ta broda. Białe brody nie lecą im z nieba, dużo waty na nie potrzeba.
Co do worka natomiast, to worek, w którym wszystkie się mieszczą podarki. Jak powiadał Mikołaj Gaworek, najprzedniejszej powinien być marki. I znów Mikołaj trepszy, taki worek im większy, tym lepszy. W waszych oczach pytanie się czai. Co to znowu za dziwne nazwiska? Otóż w różnych słynnych Mikołaj dwóch, tych dwóch znałem, że tak powiem, z bliska. Odwiedzali mnie w dzieciństwie stale, co do dzisiaj jeszcze sobie chwalę. Pozostałabym nam na ostatek jeszcze sprawa tych rózek, tych wi- witek, ale mam nadzieję, proszę dziadek, że w tym roku nie będą użyte. Zresztą po co tu o tym gadamy? To należy przecież od was samych. No, a kiedy odejdzie Mikołaj, ten pan z brodą, ta figura z bajek, to nie wzywaj go, nie płacz, nie wołaj, daj powrócić mu do Mikołajek, bo najlepiej jest mu w Mikołajkach, chociaż może to też tylko bajka. Dobranoc.